Nieposkromiona śnieżna burza zamieniła krainę baśni w przerażającą lodowatą zmarzlinę.
Nawet przez sen okrutny król śniegu rozsiewał wszędzie wokół mróz i strach.
Czy jest jeszcze szansa, by ta baśń skończyła się szczęśliwie?
Uczniowie Ever After High musieli trzymać się razem. Ich los jest teraz w rękach księżniczki śniegu, która wraz z przyjaciółmi walczy właśnie, by dostać się na sam szczyt świata.
Trzymajcie się, jeszcze tylko chwila!
Ta, ja jeszcze tylko chwila i zamarznę!
Słuchajcie, wszyscy żyją?
O, spokojnie, nie martwcie się. Daring jest cały.
Zimowy pałac! Nareszcie jestem w domu!
Bardzo nas to cieszy, ale trzeba się tam dostać.
I jakoś powstrzymać Jackie i Northwinda.
I znaleźć zimową różę.
I zdjąć z twoich rodziców klątwę.
A na koniec uwolnić krainę baśni od wiecznej zimy. To, to chyba tyle, prawda? Dobra, to na co czekamy, kochani?
Na jakąś podwózkę? Chyba że chcesz się koniecznie przejechać tym czymś.
Pewnie, że chcę. I zaraz... Słuchajcie, mam naprawdę niezły pomysł.
Jackie? Pamiętasz, jak mówiłaś, że Crystal będzie spać ze sto lat i już nigdy jej nie zobaczymy?
Tak, jasne, że pamiętam.
To powiem ci, że to sto lat szybko zleciało. Dotarła tu, do nas na szczyt świata.
No kto by się spodziewał? Daj spokój, przecież to rozpieszczone dziecko. Nie może nam przecież zagrozić, prawda? <laughs> A wiesz czemu? Bo pałac należy do nas. I kto tu teraz rządzi? My rządzimy, braciszku! Wygraliśmy! Zima jest nasza! A jeśli nadęta panienka dotrze jakimś cudem do pałacu, pokażemy jej, kto ma władzę.
Jedno pytanko. Jeśli zima zniszczy cały świat, to czym będziemy rządzić? Przepraszam, jesteś taka mądra, na pewno masz jakiś genialny plan.
Proszę państwa, oto narty! Bardzo interesujący pomysł. Po, polecimy sobie po śniegu.
Pomysł może nie głupi, ale za narty dziękuję. Wolę po prostu polecieć.
Pomoże mi ktoś z tymi butami? Już prawie umiem, ale nie do końca.
O?